Wszyscy też czekamy na ten dzień co roku. Dzisiaj dowiedziałam się, że to jest Dzień Dziecka, ale również Dzień Rodzica, więc wspaniałe rodzinne święto. Mam nadzieję, że jak najwięcej dzieci spędzi ten czas z rodzicami, z opiekunami, z babciami, z dziadkami, że to będzie dla nich piękny dzień i wspaniałe wspomnienia. Jest pogoda cudowna, więc wszystkich zapraszamy tutaj nad jeziorko w Żukowie, aby mogli spędzić ten czas w miłej atmosferze.
Niesamowita impreza, która odbywa się co roku i na którą co roku zapraszamy wszystkie dzieci, wszystkich rodziców, dziadków i wszystkich, nie tylko z gminy Żukowo, ale i z okolic.
Są konkursy, są zjeżdżalnie, były lody od sponsora, jest dużo nagród, wspaniałej zabawy, wspaniałej atmosfery. Będzie również koncert od godziny szesnastej, także planujemy do godziny osiemnastej tutaj gościć mieszkańców i gości z gminy Żukowo i gości, którzy przyjeżdżają do nas.
Bardzo dużo niesamowitych przebrań, nie tylko bajkowych, ale takich pomysłowych, jak, jakby żuk z Żukowa, który zachwycił jury swoim pomysłowością.